Normalnie nie wierzę. Nie wierzę, że tu też pada. Oby się zmieniło. Dziwnie. Dobra, powiem wam mniej więcej, jak tu na lotnisku wygląda już. Trzeba było, wiecie, jak się leci do Hiszpanii, trzeba wypełnić aplikację, żeby mieć swój QR kod i tak dalej. Ja tego nie robię, bo no po prostu nie. I koniec, no. Bo byłem tu wcześniej i wiem, że da radę tu wyjechać bez tego. Powiem, zawsze są rzeczy, które da się ominąć. A poza tym, no nie, no, może parę osób powiedzieć, że to jest nierozsądne i tak dalej, ale ja tego nie robię. Nie będę, wiecie. No dobra, no mniejsza z tym, nie będę się tłumaczył. Druga sprawa, jeżeli nie macie tego kodu tej aplikacji z wypełnianym oczywiście wszystkimi waszymi danymi, gdzie będziecie zatrzymani, gdzie się zatrzymacie, gdzie mieszkacie i tak dalej, wszystkie dane trzeba tam wpisać. Następnie możecie tu przylecieć i tu się, wiadomo, kto tego nie zrobi, dostajecie karteczkę do wypełnienia. Na karteczce, no oczywiście nie podałem wszystkich danych tych, bo wiecie jak teraz jest. Komuś coś wyjdzie, a oni mnie później znajdą, ja będę gdzieś tutaj, wiecie, przez 14 dni. Nie, nie ma szans, żeby do tego doszło. Dlatego też skłamałem. Oczywiście. No i niby wiecie, mają te komputerki, co tam sprawdzają każdego po kolei. O, czekajcie, muszę znaleźć swoją walizkę. Niby sprawdzają tam każdego po kolei, czy dobrze wypisał i tak dalej. Ja wypisałem źle. No i co, olewka, idź. Widzicie? Da się, da się. I mnie teraz nie znajdą. I wiem, że parę osób, którzy wierzą w to, powiedzą, że jestem głupi i tak dalej. Wierzcie sobie w co chcecie, wasza sprawa. Ja 14 dni w domu siedzieć nie będę. Powinno to ładniej wyglądać, no ale <laughs> niestety. Ale palmy są. Jest godzina 16. Cały dzień w sumie. No, przyjechałem tutaj o której, o 10 chyba do hotelu. Praktycznie cały czas coś robiłem. Musiałem czyścić telefon, takie tam pieprzenie. Ale najważniejsze, że wszystko załatwione. Znaczy nie wszystko, jeszcze trochę tego mam. I myślę, że dzisiaj wszystko to zrobię, bo nie zapowiada się, żeby się wypogodziło. Cały czas pada, naprawdę, no nie przestaje. No mam nadzieję, że tylko dzisiaj wypada się i kolejne 2 tygodnie już będą spoko. Tak jak mówiłem, przyjechałem trenować. Trenować i odpoczywać troszkę, ale głównie trenować. Mam zamiar trenować tutaj 2 razy dziennie.
No. Dzisiaj już wiecie, pół dnia mi minęło, ponieważ przyjechałem rano, także idę za chwilę zrobić jakiś trening. Mam tutaj gdzieś blisko siłownię, także dzisiaj zacznę od tego, no już jutro na salkę normalnie. Właśnie chodzę i szukam kawiarni i nie mogę nic znaleźć. Jedna była koło mojego hostelu, ale jest już zamknięta. Nie wiem dlaczego. Wiecie co? Przesady tutaj sięgają zenitu. Jestem w hostelu, gdzie nie trzeba w środku nawet nosić tego gówna na twarzy. A na przykład w moim pokoju jeden gościu siedzi cały czas w masce, a drugi teraz w niej śpi. I to w niej śpi taki starszy pan, już nie wiem, około 70. Także chyba nie wie, że sam sobie szkodzi i to strasznie sobie szkodzi, szczególnie w takim wieku. No a w ogóle to jest prześmieszne. <laughs> Jest w Portugalii i cały czas do mnie gada po portugalsku. Ja mu mówię, że go nic nie rozumiem, kompletnie nic. On i tak gada i gada, gada. No. Byłem po paelle, uwielbiam paellę w Hiszpanii, Mistrzostwo świata. Moja paella może tak nie wygląda za apetycznie, ale naprawdę jest. Tak w ogóle to później, jutro Wam pokażę, jak wygląda cały hostel, w którym się zatrzymałem. Jest naprawdę ogromny. Jest tutaj chyba 4 albo 5 pięter. No i bardzo dużo pokojów, bardzo. No a teraz jestem w jednej z dwóch kuchni, też jest w miarę duża. Jest tutaj wszystko naprawdę, co potrzebujemy. No i dodatkowo lokalizacja też spoko. Na taką fajną siłkę 100 metrów, na treningi jedne, które znalazłem dzisiaj 400 metrów, na drugie jeszcze nie wiem. Się okaże jutro. Siemanko! Jak już wiecie, jestem na Majorce. Przyjechałem tutaj na jakieś 2 tygodnie. Będę Wam wszystko pokazywał, co, jak tu wygląda, ale głównie przyjechałem tutaj trenować. No ale trenowanie trenowaniem, ale filmy kręcić dla Was też muszę, także będę Wam się starał to pokazywać. A Majorka jest bardzo pięknym miejscem, byłem tutaj już parę razy, także myślę, że materiały też będą w miarę spoko. Od razu muszę powiedzieć, że daily vlogi na razie się kończą. Przez kolejne 2 miesiące lub 2,5, jakoś tak. Raczej tego nie będę robił. Oczywiście, jeśli będę miał materiały, będę starał się jak najwięcej dla Was kręcić i Wam pokazywać, ale wiem, że nie będzie po prostu tego codziennie. No ponieważ wiecie, chcę troszkę wrócić do formy, no i po prostu tak trzeba. A jeśli miałbym trenować 2 razy dziennie, plus kręcić jeszcze codziennie, zwiedzać i tak dalej, nie ma szans. Doskonale o tym wiem.
Plaza Mayor. W Palmie w centrum właśnie masa jest takich wąskich uliczek ze sklepikami. Ja właśnie idę w stronę portu na kawę, coś wam pokazać, a później na trening. Na tajski boks. Znaczy znalazłem szkółkę, idę tam się dogadać. No od razu jak dam radę, to oczywiście będę od razu trenował. Ale nie wiem, czy mi się to uda, bo nawet nie wiem, znaczy wiem o której godzinie, ale nie wiem, która to jest grupa dla mnie, bo są trzy różne. Wszystko się okaże później. O, bardzo ładny budynek. Pokażę wam teraz piękny zamek. Przede mną Catedral de Mallorca. Robi naprawdę duże wrażenie. Najlepiej by to wyglądało oczywiście dokładnie stamtąd, <laughs> z ulicy. Może mi się uda tam dojść. No zresztą chyba na pewno. Dobra, w sumie ja to idę. A za mną pałac La Almudaina. Kiedyś arabski, teraz rodzina królewska robi sobie tutaj czasami imprezki. Ogólnie katedra i pałac to są takie dwa główne punkty tutaj w Palma de Mallorca, dwa najbardziej turystyczne miejsca do zwiedzania i w sumie dwa najładniejsze pewnie. Widzę, że do katedry wejść się niestety nie da, jest zamknięta. Do pałacu można wejść, ale raczej tam nie będę wchodził. Idę dalej. No, a później badam na internecie, czy jest tam wartość i tak będzie, no to po prostu w jakimś innym odcinku pokażę wam, jak wygląda w środku. Dobra, stwierdziłem, że się poprawię, bo zaraz ktoś mnie będzie łapał za słówka, że powiedziałem, że rodzina królewska sobie tam imprezki odprawia. Odprawiają różne uroczystości. <laughs> Lepiej. Dla mnie uroczystość to też imprezka, no ale mniejsza z tym.
Katedra naprawdę piękna. Ja idę dalej, idę w stronę portu, nad morze i już Wam pokazuję dalej. Kto z Was był w Majorce? Kurde, niestety wiecie co? Cały czas trzeba w tym chodzić. Policja jeździ, upomina. Teraz widziałem, trzymałem sobie to po prostu tak. To do mnie się jeszcze nie odezwali, ale obok gościu był, który miał ściągniętą, to od razu pojechali, upomnieli go, że ma zakładać maskę, bo jak nie, to będzie mandat. A wiem, że dają te mandaty. Niestety. No ale cóż. Tutaj jeszcze zobaczyłem coś ciekawego. Także wejdę zobaczyć. Aha, tu nie ma nic ciekawego. <laughs> Można sobie tylko zdjęcie zrobić. To właśnie najbardziej uwielbiam w takich krajach. Wszędzie palmy. No i doszedłem do portu. Tutaj to mają takie jachty ludzie. Byłem tu oczywiście już kiedyś, także wiem, czego się mogę spodziewać. Właśnie. Wejdę tam na górę i stamtąd wam pokażę, że najlepiej. Ogólnie w tym odcinku nie będę wam pokazywał oczywiście, znaczy nie oczywiście, sorry. <laughs> Nie będę wam pokazywał plaż, ponieważ na to też przyjdą... Nie, na to też przyjdzie odpowiedni czas. O. <laughs> Sorry, zamyśliłem się, już popatrzyłem się, gdzieś się zamyśliłem. Majorka jest bardzo duża. Ja aktualnie teraz jestem w Palma de Mallorca, czyli jestem w stolicy wyspy. Odwiedzę na pewno jeszcze Magaluf, czyli najbardziej imprezową część wyspy, czy imprezowe miasto. Nie wiem, czy tak mogę powiedzieć. Znaczy teraz wiadomo, że tam się nic nie będzie działo, ale chcę wam pokazać, jakie tam są plaże i tak dalej. Odwiedzę też El Arenę, na której też już kiedyś byłem. No i jeszcze jakieś inne rejony. Chcę sobie wynająć skuter i dość dużo jeździć. Oczywiście między treningami. Kurde, znowu czarne chmury idą. Nie dobrze.
No jak tak patrzeć na wszystkie te jachty, to parę miliardów dolarów to tu stoi w tym porcie. Od razu mówię, że ten port to się ciągnie jeszcze gdzieś tam daleko. Nie tylko ten kawałek tutaj. No ale te robią robotę. Szczerze, czy bym chciał mieć jacht? Nie. A wiecie dlaczego? Bo mam chorobę morską. <laughs> Co to za przyjemność cały czas żygać. <laughs> Takie wiecie, żarcik. <laughs> Ogólnie jakbym miał, no to wiadomo, no fajnie mieć jacht. Ale to są niesamowite wydatki. Wiele osób nawet sobie nie wyobraża, ile to kosztuje. Samo utrzymanie tego, ile kosztuje kupno, to już nie wspominam, ale utrzymanie, na przykład zaparkowanie w porcie, za to, że on sobie tu stoi, ile to pali jeszcze. Jeszcze jak są jachty, które mają maszty, to okej, wypływa na morze, łapie wiatr i płynie. Ale te, które mają tylko silniki, strasznie duże pieniądze. Trzeba być niesamowicie bogatym, żeby takim czymś pływać. Kawka z takim widokiem, sama przyjemność. No i było za fajnie. Muszę wracać, bo zaczyna kropić. Strasznie się tutaj podoba cała ta architektura. Jak to wygląda wszystko. No i przyszedłem na salkę. Dzisiaj tam mają dzieciaki i trening. Niestety przez to, co się teraz dzieje, nie mam możliwości, żeby codziennie były dla każdego treningi. Muszę przyjść jutro. Pan mi powiedział, że zapraszają je bardzo chętnie, ale jutro, bo po prostu dzisiaj nie da rady. A patrzcie, co tu jest. Tiger Muay Thai. <laughs> Mój klub. I oczywiście Buddha. To, co się kojarzy najbardziej z Tajlandią. Hola. Tutaj się nie udało, niestety. Także idę dalej. Idę na siłownię tam, gdzie byłem wczoraj. Też można zrobić dobrze kondycyjny trening. Był taki bokser na ścianie, dodatkowo worek. Po prostu dzisiaj tam trochę poboksuję. A jutro wracam tutaj. Wiecie, jak jest ze mną, nie poddaję się. <laughs> Znalazłem jeszcze inną salkę treningową, 1,5 kilometra dalej. Idę tam spróbować. No, jeśli tam już nie wypali, no to wracam tam na siłownię po prostu ćwiczyć. Znaczy, nie będę ciężarów dźwigał. Po prostu zrobię kondycję. No i worek. Jest kolejna.
Tak wygląda salka. Teraz mają dzieciaki, my zaczynamy za pół godziny. Zobacz, jak będzie wyglądał trening. No, tam jeszcze siłownia jest. Klimat fajny. Cały sprzęt od Sibiga Fight Gear. Dziękuję za pomoc. Dobra, jestem po pierwszym treningu. Mieliśmy na początku rozgrzewkę, trochę kondycyjną, później po 4 rundy tarcz, później worki. Bardzo dobrze. Myślałem, że z kondycją będzie trochę ciężej, jest ok. No i spoko w sumie. Już się zakolegowałem z trenerem. Umówiliśmy się już na osobne treningi jeszcze. Powiedział, że na razie na grupach nie można sparować, ale jak będziemy osobno, to co innego. Także super mnie tu przyjęli. Bardzo jestem ucieszony. No i myślę, że dobrze to potrenuję. Idę do domu, jeść i popracować trochę na komputerze. Trening na plus. Wracam do domu. Przyznam, zmęczyłem się. Trening był naprawdę spoko. Trzeba CBD, znaczy najpierw obiadek, znaczy nie obiadek, kolację. Kolacja, ale obiadek, bo przed treningiem nie zdążyłem go zjeść. Trochę za długo mi zeszło zwiedzanie. Później CBD na lepsze spanie. No i co? Rano wstaję. Z samego rana jeszcze, póki nie będzie ciepło. Bieg. Później wiadomo, może plaża. O kurde, <laughs> się przestraszyłem. <laughs> Myślałem, że wyszedłem na dróżkę rowerową. No. No i o 5:00 sparingi i tarcze. Fajnie. Mam zamiar wrócić do formy. Pum. <laughs> A po treningu paella z owocami morza, tam pod spodem jest <laughs> warzywa gotowane i łosoś. Po treningu CBD Golden Fox, firma, z którą nawiązuję współpracę. Powiedziałem, że najpierw chcę spróbować tego, jak będzie działało, później ocenię. Mija prawie tydzień, odkąd stosuję. Piję 3 krople rano, 3 krople przed spaniem. No i muszę przyznać, że sen zdecydowanie się poprawił. Trzeci dzień na Majorce. No i dzisiaj to jest taka petarda. Jest po prostu pięknie. Pierwsze parę godzin spędzam na plaży. O, to jest jakiś beach bar. Zaraz tam wejdę, bo wam pokażę. Tu jest plaża. Dzisiaj muszę sobie dopiero ogarnąć skuter. No i zacząć zwiedzać. Znaczy nie dzisiaj, zaczynam od jutra tak naprawdę. Dzisiaj jestem o 15, o 17 umówiony z trenerem, że idziemy sobie sparingi porobić, jakieś tarcze.
I później relaksik. Czekajcie, zobaczę jeszcze, co tutaj jest z boku. Na plaży tutaj w miarę pusto. No, bardzo ładnie się prezentuje. Ciekawe, czy się coś tu dzieje wieczorami. No, woda na Majorce czyściutka. Dobra, najpierw idę coś zjeść. Trochę cebula, wiadomo, mógłbym zjeść tutaj. <laughs> Ale ja nie przyjechałem na wakacje. Także po prostu idę na miasto. Tam sobie zjem. No a później sobie gdzieś tutaj wrócę na plażę, poleżeć chwilę. I się zrelaksować. Ale fajnie. Ja normalnie kocham takie klimaty. Nie dość, że świetne miejsce. Treningi bardzo dobre, znaczy bardzo dobre, no. Po wczorajszym mogę stwierdzić, że był bardzo dobry. Myślę, że dzisiaj będzie jeszcze lepszy. W ogóle, no, ja w ogóle lubię, jak do mnie fajnie podchodzą na tych salkach. Wiecie, jak się nie napinają ani nic, tylko normalnie podejdą, zagadają, zaproponują, że potrenować. Tak właśnie powinno wyglądać wszędzie. A nie, że gdzieś się jedzie i ktoś chce udowodnić, że się jest nowym, że on jest lepszy i tak dalej. Nie tak to powinno wyglądać naprawdę. Jedyne, co tu jest niefajne, <laughs> płacenie w euro. Ale to każdy wie, że jak się płaci w euro, to się nie płaci mało. Kolejny dzień na macie. 5 rund sparingowych z trenerem. Teraz jeszcze dodatkowo worki, rozciąganie. I dzień zaliczony na plus. W nocy też to pięknie wygląda. Ponad 6 km za mną, dokładnie 6,3. Teraz wbitka do wody, schłodzić organizm. I dobrze rozpoczęty dzień, idę na śniadanie. Coś pięknego. Woda czyściutka, tylko oby była zimna. Trening za mną. Teraz czas na plażę. Dzisiaj zapraszam Was na zwiedzanie Magaluf. Miasto widmo. Byłem tutaj już wcześniej parę razy i to jest zupełne miejsce teraz niż było kiedyś. Niestety. Ale i tak, poleżę na pięknej plaży. Czemu nie? <laughs> Spotkałem przed chwilą Polaków, którzy tutaj już są od paru dni i mówią, że tu się nic nie dzieje. Serio. <laughs> Że miasto wymarło. Całkowicie. Chciałem tu do wieczora zostać, ale widzę, że raczej nie ma sensu. Wszystko jest zamknięte całkiem. No i co no. Pochodzę, pokażę wam ładne widoki. Także ten odcinek będzie łączony na pewno z paru dni, nie tylko z jednego. No bo co no, ile można widoki pokazywać. Idę sobie gdzieś pochodzić po fajnych miejscówkach, później chwilę poleżę i wracam do Palmy. Nie wiem, ilu z was wie, ale Magaluf to jest najbardziej rozrywkowa miejscowość na całej Majorce. Wszyscy przyjeżdżają tutaj tylko imprezować. No wiadomo, na plaży też poleżeć, ale głównie po to, żeby imprezować w dzień, w beach barach, wieczorem kluby, na plażach. Naprawdę jest tu świetnie. Ale nie teraz. <laughs> Teraz i tak jest fajnie, no wiadomo, ja i tak lubię plażę. Ja tam nie potrzebuję teraz imprez, ja przyjechałem sobie potrenować, także wcale mnie nawet jakoś nie ciągnie. No ale fajnie by było wam to pokazać na materiałach. Ale jeśli na przykład w przyszłym roku wszystko się uspokoi i będziecie się zastanawiać, gdzie pojechać, na przykład na Majorkę, ale żeby sobie poimprezować, no to Magaluf jest zdecydowanie numerem 1. Tragedia, ile miejsc pozamykanych. Tylko jakieś takie normalne sklepy, w których można kupić albo pamiątki, albo różne rzeczy, ale takie wiecie, ale jakieś restauracje i tak dalej. To niestety game over. Fajne.
Dobra, jedne rzeczy się tu nie zmienią. Najebani Anglicy będą zawsze.
Just had your eyes out, man, pissed out your head.
Alright.